Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak ludzie zarabiają pieniądze na głupocie innych ludzi, czyli na przykład na walce Gołota Saleta. Jak widzicie, po wpisaniu Gołota Saleta live wyskakuje nam bardzo dużo linków, w których tak naprawdę wcale nie znajdują się transmisje tej płatnej wersji, także pay per view, prawda? Tylko wszędzie znajdują się linki, które wysyłają Was do pobierania jakichś plików, w których tak naprawdę nic nie ma, a ludzie, którzy wrzucają te pliki, zarabiają pieniądze na takiej głupocie ludzkiej. E, także cóż, jeżeli daliście się nabrać wczoraj, to gratuluję pomysłowości. Jeżeli nie, no to fajnie, to znaczy, że troszeczkę e, myślicie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, to dla przykładu pokażę Wam jedną stronę. Tutaj na przykład zobaczcie, wszystko niby fajnie, prawda? Jest player. Kiedy w niego klikniecie, macie do wyboru wypełnianie ankiet, za które ktoś dostaje pieniądze i gwarantuję Wam, że jeżeli je wypełnicie, to nic tutaj w tym playerze Wam się nie pokaże. To bardzo sprytnie zrobiona strona, wykonana właśnie specjalnie na ten pojedynek, założona na darmowym serwerze. Tak to mniej więcej wygląda, więc yy, cóż, nie dajcie się nabrać tak naprawdę, yy, bo jest to troszeczkę yy, żenujące. Także cóż, ten film nagrywam tylko po to, żeby Wam właściwie yy, to pokazać. Także cóż, ten film nie jest yy, zupełnie związany z moim kanałem, z zupełnie innej beczki. Natomiast mam nadzieję, że nie dacie się nabrać na to, co ludzie wymyślili na temat tej walki i wielu innych wydarzeń typu pay per view. Także na przyszłość pomyślcie i nie dajcie się nabierać tym, którzy na waszej głupocie zarabiają pieniądze. Pozdrawiam serdecznie.